Hej. Chciałam opowiedzieć trochę o tak zwanej karcie dnia. Zauważyłam, że sporo osób, które zajmują się tarotem profesjonalnie czy hobbystycznie, po prostu się interesują, na swoich profilach często pokazują tak zwaną kartę dnia. Ja też czasem to robię, pokazuję daną kartę i dodaję do tego opis, znaczenie. Ale zauważyłam również pod wpływem komentarzy na mojej stronie, że jest pewne nieporozumienie co do tego, czym właściwie ta karta jest i co ona oznacza. Karta dnia to na pewno nie jest prognoza dla ciebie, czy ciebie, czy jeszcze stu innych osób, które zobaczyły dany post i, um, i przeczytały ten opis. Bo to tak nie działa. To jest po prostu niemożliwe, że jedna ta sama karta oznacza dla stu czy tysiąca osób dokładnie to samo. Przecież jesteśmy różni, więc dla mnie przynajmniej to nie ma sensu. Karta dnia jest jedynie mm, pewną informacją dla osoby, która y, tą kartę y, wyciągnęła, albo też dla osoby, dla której karta została wyciągnięta czy wylosowana. Może też być informacją o danym wydarzeniu, czy o jakichś planach, zależy jak zadamy pytanie, ale o tym za chwilę. A więc ja, kiedy dzielę się informacjami o karcie dnia na swojej, na swoim profilu, to przedstawiam w zasadzie informacje, dzielę się z, z osobami, które czytają, informacjami, jakie uzyskałam dla siebie, ciągnąc daną kartę. Natomiast nie traktuję tego właśnie jak wróżba czy prognoza dla kogoś innego. Jak używać, czy jak pracować z kartą dnia? Jeśli masz talię tarota, to bardzo zachęcam do tego, żeby robić sobie taki codziennie albo co drugi dzień takie sprawdzenie, gdzie jestem, czy czego potrzebuję. Najlepiej w taki sposób, może powiem, jak ja to robię. Najczęściej rano, próbowałam kiedyś robić to wieczorem, ale mi się nie sprawdziło. Najczęściej rano, na początku dnia, po jakiejś krótszej lub dłuższej medytacji, zależy ile mam czasu i jaką mam potrzebę.
Staram się wyciszyć i bardziej skontaktować z sobą, poczuć siebie i rozkładając, tasując karty, rozkładam przed sobą karty z takim pytaniem, co potrzebuję dzisiaj wiedzieć? To jest najczęstsze pytanie, jakie zadaję, wyciągając kartę dnia. Co potrzebuję wiedzieć lub czego potrzebuję dzisiaj? Tak bardziej ogólnie, czego dzisiaj potrzebuję? Bo założenie jest moje takie, że my w zasadzie rozpoczynając jakiś dzień, zwłaszcza taki zwykły dzień w tygodniu, dokładnie wiemy, co my musimy w tym dniu zrobić. Mamy listę często zadań do odhaczenia, yy, mamy jakieś plany, ale to, co my wiemy z głowy, że musimy zrobić, nie zawsze jest w połączeniu z tym, co tak naprawdę potrzebujemy dla siebie zrobić, z tym z naszym wewnętrznym głosem, z naszymi wewnętrznymi mm, potrzebami. I dlatego ja bardzo lubię to sobie zestawiać i sprawdzać, bo załóżmy, że na przykład wiem, że mam zaległości w pracy i naprawdę muszę przysiąść tego dnia i naprawdę muszę, kurczę, mocno po, popracować i mam taki żołnierski plan, że dzisiaj osiem godzin po prostu nie wstaję od komputera, aż nie skończę tych rzeczy, które mam zaplanowane. I to jest z poziomu mojej głowy, mojego ego, które się boi konsekwencji, które się czuje zawstydzone też tymi zaległościami. To jest z tego poziomu racjonalnego. Natomiast ciągnąc kartę dnia, sprawdzam, jak to się ma właśnie do moich, do moich głębszych potrzeb, tych, tych takich karmiących potrzeb. No i właśnie, przypuśćmy, że mam ten plan pracy, a tymczasem karta dnia jest taka. Przepraszam, się tutaj odbija. Cztery miecze, czyli generalnie karta odpoczynku i zwolnienia. Czyli generalnie karta, która pokazuje odłóż myślenie, odłóż analizowanie i po prostu zrób coś, co... Zrób przestrzeń w swojej głowie, pomedytuj, idź na spacer, po prostu zrób, um, przewietrz, przewietrz głowę, odpocznij, nie? Albo na przykład Szóstka kielichów, która dla mnie jest informacją o potrzebie radości i zabawy, o, o tej dziecięcej części w nas, która nie chce tylko, kurczę, pracować, tylko też chce poczuć jakąś radość tego dnia. I to wcale nie znaczy, że ja w tej sytuacji zarzucam ten żołnierski plan pracy i, i oddaję się rozrywce, ale uwzględniam jednak, sprawdzam ze sobą, uwzględniam tę informację i przynajmniej staram się tak zaplanować swój dzień, żeby jednak w tej, w tym intensywnym dniu pracy znaleźć też czas na tą rozrywkę, albo znaleźć ten czas na, ten czas na zabawę, albo na medytację, albo na spacer, na coś, co, co będzie w harmonii, w zgodzie z moją wewnętrzną potrzebą. I naprawdę e, wspaniale to zawsze działa. Jak, jak, jak tego elementu nie ma, jest właśnie tylko ta praca, to potem jest przepracowanie, wypompowanie i koniec. E, Czasem jest tak, że faktycznie pojawia mi się rano na przykład taka karta, tu jest tradycyjna, tradycyjna talia R W S, Waite Smith, która <laughs> dokładnie pokazuje to, siadaj i po prostu pracuj. Jest czas na to teraz, żebyś usiadła i odwaliła kawał roboty. I, i w tej sytuacji, kiedy jestem taka trochę leniwa, trochę prokrastynująca, to mi pomaga też jakby przypomnieć sobie o swoich celach, zadaniach i pomyśleć, no dobra, teraz jest naprawdę, naprawdę już nie ma co przeginać, już trzeba, trzeba zabrać się za tą robotę. Jeśli macie talię tarota, być może nie używacie jej jakoś tak specjalnie, nie, nie, nie znacie znaczeń, nie, nie studiujecie tarota specjalnie, to ja bardzo zachęcam do tego, żeby wyciągając rano taką kartę, najpierw wsłuchać się w głos intuicji. Przyjrzeć, przyjrzeć się, co na tej karcie jest pokazane. Tu na przykład mamy piękny, pięknego asa kielichów, który mówi o miłości, też miłości do siebie. Co jest pokazane, co te, jakie emocje wzbudzają te obrazy we mnie, co właściwie, jakie przekazy, jakie informacje się pojawiają. To jest bardzo ważne, najważniejsze w zasadzie. I um, nawet jeśli nie, nie przychodzi nam na początku zbyt wiele tych informacji do głowy, to gwarantuję, że jeśli takie, takie ćwiczenie robimy często, to po jakimś czasie tych informacji będzie coraz więcej. Więc najpierw sprawdzam, co ja czuję, jakie informacje ta karta przekazuje, co, się, co, co mi mówi, a potem dopiero w drugim kroku, jak ktoś chce, wcale nie namawiam, jak ktoś chce, można sprawdzić, jakie są faktycznie znaczenia przypisywane tej karcie w internecie czy w książce, którą macie dołączoną do swojej, do swojej talii tarota, żeby sobie to na przykład zweryfikować, zwłaszcza jeśli jakoś jesteście, jest, jest, jesteście zainteresowani tym, żeby się, żeby pogłębiać czy uczyć się e, e, o tarocie, wiedzieć więcej. E, Natomiast y, jeśli nie macie talii tarota, to, to trzeba taką talię zakupić. Ja na swojej stronie daję często takie informacje właśnie dla osób, które niekoniecznie znają się czy się specjalizują w tarocie, ale takie informacje, jak używać swojej intuicji z pomocą kart tarota, żeby być w lepszym kontakcie ze sobą, żeby być w lepszym kontakcie ze swoimi potrzebami, żeby usłyszeć swój wewnętrzny głos. Czyli generalnie, żeby wspierać siebie z pomocą kart na swojej drodze wzrastania i rozwoju. Tego Wam życzę.